Witajcie, moi kochani, nazywam się Darktiger #TPG i dzisiaj będziemy robić vlog podróżny, czyli co się stało w Malmo, w której właśnie ja mieszkałem. Dostałem właśnie jedno pytanie od widza, bo właśnie też robiłem właśnie, nie, gdy na poprzednim odcinku też zapytałem się, że jakieś, prosiłem o zadawanie pytań, to chcieliście się ode mnie wiedzieć, jak było. Dostałem tylko jedno pytanie, które właśnie odpowiedziałem to na początku. No właśnie, że niestety nikt nie zadawał oprócz mnie, oprócz ZPTJH lub coś takiego. Tylko pytań, to więc nieważne. I lecimy dalej. Okej, czyli zaczynamy. Właśnie pojechaliśmy właśnie z babcią i z moją siostrą, której bardzo pozdrawiam. Pozdrawiam i właśnie zatrzymaliśmy się w Malmo do cioci i do wujka. Do cioci Izy i wujka Łukasza. I mieszkaliśmy tam właśnie co najmniej miesiąc. Właśnie powiedziałem to, że będę na miesiąc na wakacjach, to więc tak powiedziałem, tak zrobiłem. I po prostu mimo tego graliśmy w Uno, w Kalacha, i jakieś w karty lub coś takiego. I po prostu zwiedziliśmy właśnie park. Park, który był właśnie tam niedaleko, był tam kościół, który gadano po szwedzku. Później poszliśmy do tego polskiego kościoła, który tam też tam był. I właśnie tam właśnie mogliśmy tam być, ale tutaj właśnie jeszcze tam jest dzielnica, który można by nazwać to bardzo dziką, bo tam mieszkają tam mnóstwo tam grupy muzułmanów i po prostu możemy się domyślić, że po prostu, że lepiej trzeba omijać właśnie córki, kobiety, bo są bardzo agresywne, ale po prostu unikałem ich i po prostu ignorowałem ich, bo lepiej ignorować niż się nabić się w jakimś, niż zostać pobity. Pobity, ale po prostu pomimo tego, ja po prostu ignorowałem ich. Wybaczcie, to jestem strasznie spragniony. No i właśnie przez tydzień po prostu byłem u cioci Anety i później do Marioli. Czyli właśnie tam też był ten dom.
Tam po prostu taki jednopiętrowy z rozbudowanym garażem. Garażem tam była trampolina i właśnie też fajnie tam spędziliśmy czas. Czas i właśnie też była ta książka. Książka od właśnie od Evelyn czy Natalii. Natalii, który też był tam książka Pokemonów, które też są tam to właśnie wyjaśnione, jak się ich nazywa, co oni tam potrafią i tak się zwał, się tak zwał. Mógł, pomimo że wpadłem mógł na pomysł, żeby rozmieścić się w tym domu te kartki z Pokemonami i po prostu można by udawać telefon. Telefon i można udawać, że gramy w Pokémon Go i możemy znaleźć te kartki i powiedzieć: Agocia, mam cię. No i właśnie można by stawić taką fajną alternatywę do właśnie tej znanej gry Pokémon Go. Właśnie powiedzmy, wspominałem o cioci Marioli, też mieszka właśnie w tym domu, w tym dalej, z dala od Malmö. Mamy i właśnie jakieś kilka minut się do niej dojeżdża na wsi. Po prostu nazwy nie zapamiętałem. No to po prostu była straszna szkoda, bo to była fajna okolica. Okolica i właśnie tam miał jednego psa i cztery koty i jednego ptaka, który wabił się Filip. Ten pies nazywał się Mac, albo Mac, Mac, ja mówię do niego Mac, który właśnie zrobił nam bardzo śmieszny komitet powitalny, po prostu się tak skakał, skakał, aż się bałem się po prostu zamachnąć ręką, bo można wiedzieć, bo pomimo tego, że jest fajnym psiakiem, ale po prostu kilka rzeczy nie rozumie po prostu. Jeżeli ktoś zamachnie się nad głową, bo to odbiera jako prowokację, czyli może zazwyczaj odgryźć mu rękę, ale pomimo tego po prostu uniknąłem to, pomimo że tam było ciasno, po prostu tam było mnóstwo kotów. Kotów, które pomimo, że miałem taką delikatną alergię na koty, ale właśnie nie było aż tak źle. Źle. Gdy podczas wjeżdżałem do Janktar, do zoo z wodospadem i tam było bardzo fajnie. Fajnie, który jeden film był na YouTubie, i dwie, które nagrywałem wam samodzielnie, są na fanpage'u na Facebooku, który polecam tam wejść i obejrzeć. Obejrzeć. Kolejnym właśnie takim miłym spędzaniem czasu to właśnie ten, właśnie gdy byliśmy na herbacie, właśnie i właśnie tam przyniósł ciastko, które ten Mak bardzo polubiał i po prostu się zaśmiali się, że jem psie ciastka i po prostu dla mnie to było bardzo śmieszne, po prostu na początku nie zrozumiałem tego żartu, ale później się coś tam, że zaśmiałem. No to po prostu można się tak powiedzieć, że Że tego żart, no znam, mam bardziej poczucie humoru, ale do tych, żeby nikogo nie urazić. Nie właśnie, gdy wróciliśmy do domu, tam gdzie dosłownie tam mieszkam, to zbieraliśmy panty. Wszyscy szukają Pokemonów, a ja szukam panty. Panty, ale dla mnie, ale przynajmniej w jednym sposobem można na szybki zarobek. Uzbieram jakieś kilka pantów i dzięki temu można bym kupić sobie jakieś żelki, coś na drogę i tak dalej, i tak dalej. I właśnie poszliśmy też troszkę na miasto, czyli do Coop Forum, też do Ekohallen, ale i tak dalej, i tak dalej, czyli po prostu i nic nam nie kupowałem, po prostu szkoda mi tych pieniędzy, które uzbierałem i tych, które mi dali, po prostu te, co ja dostałem od mamy na zakupy, to 200 koron, po prostu to jest strasznie mało, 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 bo właśnie ceny w tej Szwecji są kosmiczne. No i było mi szkoda właśnie na jeden dzień zostać bankrutem. Właśnie pomimo tego też po prostu się nudziliśmy się, że odkurzałem, po prostu stałem się takim panem domu, że posprzątałem. Tam to wszystko, no i co? Przynajmniej poszło tak fajnie. No okej, to po prostu pod koniec tej wakacji pojechaliśmy do festiwalu w Malmö. I tam też było bardzo fajnie, po prostu słuchaliśmy muzyki, nauczyłem się żonglować. Żonglowanie dwoma piłkami to dla mnie łatwe, a z trzema to jest chyba strasznie, straszny taki kłopot. No, nauczyłem się też jeszcze i na jednej, której właśnie są tam dwie kijki połączone sznurkiem i ta jedna, takie koła połączonymi z dwie kółka z połączonymi z drutem, z jakimś metalowym prętem. Tym i trzeba po prostu im odbić, ale dla mnie to jest było dla mnie troszkę trudne. Trudne, trudne i po co i po raz po prostu nie umiałem tego robić. I poszliśmy też jeszcze do właśnie do ustrzelenia gwiazdek przez darty i po prostu całe godziny grania w Call of Duty Black Ops 2 albo w inne gry, które chodziło o trafienie do celu, robiło swoje. Po prostu zestrzeliłem na 5 rzutów, ustrzeliłem 4 gwiazdki, które mi nie uważniono, bo ja trafiłem, bo była tam czarna, czarna, ale żeby zdobyć nagrodę, to trzeba ustrzelić w czerwoną, a nie obok czerwonej. Czerwonej i ustrzeliłem 3 lizaki, które dwie dałem.
Tym jedno sobie zachowałem, który właśnie mogę się tam się pochwalić. Ale po prostu pomimo tego strasznie fajnie było. Było i jeszcze tam na koniec był tam łoś. Poważnie mówię, tam był taki łoś na polu, kiedy wracaliśmy na ryby, po prostu było bardzo przekomicznie i właśnie podczas drogi, żeby się nie nudzić, powiedzieliśmy kawały, które można się strasznie się uśmiać. Uśmieć nawet niektórzy, nawet ja się tak się uśmiałem, że niestety właśnie, niestety jeszcze troszkę popuściłem. Po prostu też było bardzo przekomicznie. No kurczę, nie no, przez to światło chyba nie można by powiedzieć, że w komentarzu będzie, że ja bladłem, ale pomimo tego, że byłem na plaży. O, teraz już o wiele lepiej. Więc według mnie poszło bardzo fajnie. Bardzo to polecam tam pojechać. Jechać, no już, to już jest na tyle. Dzięki, że obejrzałeś film do końca. Nie zapomnij dać o łapce w górę, subskrypcji, komentujcie. I wbijajcie do mojego fanpage'a, który są tam filmy i zdjęcia z wakacji. No i jeszcze z wami żegnam, pa. Dobra.